Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj klasy pierwsze technikum. Dzisiaj zajmiemy się pojęciem funkcji i sposobami przedstawiania funkcji. No to temat pojęcie funkcji. I od tego pojęcia właśnie zacznę. Funkcja jest takie przyporządkowanie i tutaj może tą definicję zapiszę. Jest to takie przyporządkowanie ze zbioru x w y i będziemy to zapisać, że na przykład jak będzie funkcja się nazywać f, to to będzie przyporządkowanie x, y takie, że każdemu elementowi ze zbioru x przyporządkowuję dokładnie jeden element ze zbioru y. I teraz sobie podkreślę dokładnie jeden, bo to jest bardzo ważne. I zaraz powiem, o co chodzi. No i teraz ym, chciałabym to ym, przedstawić Wam na przykładzie. Wezmę sobie zbiór x i będą to liczby zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A y wezmę sobie liczby przeciwne. Dla zera wezmę to zero, potem będzie minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery i minus pięć. I teraz tak, będę przyporządkowywać z jednego zbioru w drugi. I teraz od razu y, kilka, od razu kilka y, pojęć. Zbiór x to jest dziedzina, dziedzina funkcji. Zbiór y, zbiór wartości. Natomiast to wszystko, co się tutaj znajduje w środku, w tej, w tej dziedzinie, to to są argumenty. Natomiast to, co znajduje się w y, to to są wartości. I teraz już konkretnie. W x mam tak liczby zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc ja sobie tutaj wpiszę zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Mogę mieć tutaj jeszcze kropeczki.
O, coś takiego. A w y mam zero, minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, minus pięć. I też sobie tutaj dam kropeczki. No i teraz y, ja sobie wybiorę taką funkcję, że będę przyporządkowywać liczbie, jej liczbę przeciwną. Z licz-, ze zbioru x będę brać liczbę, a ze zbioru y liczbę przeciwną. Wiem, że zero, yy, liczbą przeciwną do zera to jest zero, więc od zera dam do zera. Od jeden do minus jeden. Od dwa do minus dwa. Od trzy do minus trzy, od cztery do minus cztery i od pięciu do minus pięciu. I to jest funkcja. Dlaczego? Bo z jednego zbioru biorę sobie elementy i każdemu z tego przyporządkowuję dokładnie jeden. Dokładnie jeden. Zaraz powiem, o co chodzi. Więc to funkcja jest. Teraz Wam chcę pokazać, kiedy to nie będzie funkcja. No to wezmę sobie tak, że zbiór x będę mieć trzy elementy, na przykład jeden, dwa, cztery, a zbiorze y będę mieć dwa elementy, dwa i pięć. No i teraz jedynce przyporządkowuję dwójkę, dwójce piątkę i czwórce piątkę. I to też jest funkcja. Napiszę tak, funkcja. Biorę element ze zbioru x, przyporządkowuję dokładnie jeden. Jedynce dwójkę, no to się zgadza. Dwójce piątkę i czwórce przyporządkowałam piątkę. Ale dwójce przyporządkowałam jeden piątkę i czwórce też dokładnie jeden piątkę, pomimo tego, że to jest ta sama wartość, ale tylko jeden element. A kiedy to nie będzie funkcją? Na przykład wtedy. Jak ja sobie tutaj zbiorę też tak samo jeden, dwa, cztery, tu wezmę trzy i osiem. I teraz zauważcie, ja na przykład wezmę tak, jedynce przyporządkowuję trójkę, a czwórce przyporządkowuję ósemkę, a dwójka zostanie sama. To to akurat nie jest funkcją. Dlaczego? Bo muszę wykorzystać wszystkie elementy ze zbioru x. Dwójce nie przyporządkowałam je żadnego, więc to funkcją nie jest. Kiedy jeszcze nie jest? Jeszcze jeden może przykład zrobię. Na przykład wezmę od jedynki do trójki, potem będę mieć czwórkę i od jedynki do czwórki. Czyli tu będę mieć jeden element, tutaj dwa. I teraz jedynce przyporządkowuję trójkę i jedynce czwórkę. I to też nie jest funkcja, bo muszę jednemu elementowi przyporządkować dokładnie jeden, a tutaj jednemu przyporządkowałam aż dwa.
Także w definicji to dokładnie jeden jest bardzo ważne, bo jeżeli nie będzie jeden element przyporządkowany, to to funkcją nie jest. Kolejne pojęcia, dziedzina funkcji to jest zbiór x. Wszystkie y, elementy, które znajdują się w zbiorze x, to są argumenty. Zbiór wartości to jest zbiór y. Wszystkie elementy znajdujące się w, w zbiorze, w zbioru wartości to są wartości. No i jak to może zapisujemy? Krótko yy, na podstawie tego przykładu zapiszę. Yy, może nie, może jednak tak. Zrobię inny przykład i zaraz Wam powiem, jak to yy, możemy zapisać. No to tak, ja sobie wezmę yy, jakieś tam elementy. Dam, napiszę przykład. I moje x to będą liczby zero, jeden, dwa, trzy i na przykład, niech nie będzie po kolei, niech będzie sześć. I teraz tak. Teraz zasada będzie taka, że przyporządkowuję kwadrat liczby z dziedziny. No to teraz ja sobie zapiszę y. zero do kwadratu to będzie zero, jeden do kwadratu jeden, dwa do kwadratu cztery, trzy do kwadratu dziewięć i sześć do kwadratu trzydzieści sześć. I mogę to przedstawić za pomocą grafu, który już tu pokazałam, jak to się przedstawia. No to ja sobie wpiszę. Wpiszę wszystkie te elementy, czyli zero, jeden, dwa, trzy, sześć, a tu wpiszę zero, jeden, cztery, dziewięć, trzydzieści sześć. No i teraz od zera do zera, akurat tak wypisałam po kolei, od jeden do jeden, od dwa do cztery, od trzy do dziewięć i od sześć do trzydzieści sześć. I teraz będę zapisywać tak, że dziedzina funkcji, czyli d funkcji jako f, chyba że funkcja się będzie nazywać inaczej, to będzie wtedy na przykład g, ale to zobaczycie w następnych przykładach. To to są liczby właśnie te tutaj, czyli zero, jeden, dwa, trzy, sześć. Natomiast zbiór wartości to u mnie jest zero, jeden, cztery, dziewięć, trzydzieści sześć. Dobrze. Teraz jeszcze chciałam Wam wprowadzić nowe pojęcie. Pojęcie miejsca zerowego, ale zanim to przedstawię to jeszcze za pomocą tabelki. Zobaczycie, że wykresy będziemy przedstawiać funkcje za pomocą wykresów, tabelek właśnie grafów, no i potem wzorów. W tabelce sobie piszę x, to będą moje argumenty, y to będą moje wartości. I tak, od zera, zerze przyporządkowałam zero, więc wpisuję zero, zero. Jedynce jedynkę, więc jeden, jeden. Dwójce czwórkę, więc dwa, cztery. Trójce dziewiątkę, więc trzy, dziewięć i sześć, trzydzieści sześć. I to jest przedstawienie za pomocą grafu i za pomocą tabelki. Jeszcze Wam chcę po-, y, pokazać y, miejsce zerowe. Co to jest? Definicja. Miejsce zerowe to jest y, taki argument, dla którego wartość, wartość wynosi zero. No i ja sobie sprawdzam tutaj. Y, wartości to są y, czyli szukam w y liczby zero. Jeżeli jest liczba zero, to wtedy x, dla którego odpowiada to zero, to to jest miejsce zerowe. I tutaj na przykład, tu mam miejsce zerowe, czyli x równa się zero, to jest miejsce zerowe. Szukam tutaj, tu nie mam, bo tu mam jeden, trzy, cztery, tu mam o, tu mam zero, ale tak samo zero odpowiada zero. Akurat wybrałam taki mm, przykład, ale jeszcze Wam narysuję taką tabelkę i na przykład napiszę tak. pięć, zero, trzy, dziewięć, zero, siedem i cztery, dziewięć. No i tu mam opisaną jakąś tam funkcję. No i teraz sprawdzam sobie, gdzie wartość wynosi zero. No to ja widzę, tutaj jest zero, proszę, i tylko tutaj. Czyli moim miejscem zerowym jest pięć. No to mogę napisać, y, będę oznaczać miejsce zerowe jako x zero. Każda funkcja może mieć jedno miejsce zerowe, dwa, trzy, wszystko zależy, jaka to jest funkcja. Więc ja zapiszę, że x zero to się równa pięć. I to jest moje miejsce zerowe, tylko jedno miejsce zerowe. Ważne, żeby się nie pomylić, bo popatrzcie, zero tutaj jest też w, w argumencie, ale w wartości już nie ma. Więc to już funkcją, znaczy się, więc to już miejscem zerowym nie jest tej funkcji. No to na dzisiaj tyle. Głównie to są y, definicje. No i życzę miłej pracy i do zobaczenia.